Proszę! Proszę cię, nie! Siemanko wszystkim, z tej strony Pingwin i Rafikio. I idziemy dzisiaj przez portalek, który mieliśmy iść ostatnio. Wiemy, będzie ciekawe, będzie ekscytujące. Nie wiadomo, co jest po drugiej stronie, ale pierw, zanim pójdziemy, powiem wam, że miał... Co, Rafiki, mówisz? Co chciałeś powiedzieć widzom? Mów teraz, jak chciałeś coś... O! Okej, dziękuję za to. Powinienem cię zabić! Nie zostawię cię. Lubię cię w sumie, Rafiki. Możesz zostać. Ale nie wiadomo, może coś sobie jemy poza tym portalem. Ogólnie miał być ze mną widz dzisiaj, ale nie zdążył na ten odcinek, więc będzie w następnym. Więc jest okej. Ci, którzy wygrali właśnie te losowania i ten poprzedni też od ostatniego czasu. Wow. Wow, gdzie jesteśmy? Kolejny świat w Lion King Wow. Nie wiedziałem, że generują się różne światy. Ciekawie, wygląda dosyć... O, zrobimy waypointa tutaj pierw. Wygląda dosyć ciekawy, szczerze mówiąc. Zrobimy taki kolor jak portal, czyli musi być czerwone do samej góry, zielone i niebieskie, taki o, ładnie, niech będzie. Nie jest aż taki sam kolor, ale może być. Więc musimy nazbierać termity. Mamy nowy świat Lion Kingie, czyli zgenerował się nam świat w świecie Lion Kinga, więc mamy różne światy. Twilight Forest jeszcze musimy sprawdzić, wszystko będzie zarąbiście, nie mogę się doczekać. Ale jak zobaczymy naszej O, dobrze. Co to jest? Scarrug? Co to jest? Oh my god! Oh my god! Ale zarąbiście! O lol, mówi coś! Jak? <laughs> O lol! Jakie suchary też, żarty suche. Jakbyście rozumieli, co pisze. Okej, już jesteśmy na miejscu. Co się stało? Więc przeskoczyliśmy od razu dotąd, do tego świata. Wszystko widzicie, że działa teraz, wygenerował się porządnie. Ale czemu nie działa w pierwszym miejscu? Ponieważ modyfikacja Twilight Forest coś popsuła z biomem. No i właśnie jak widzicie, zostaliśmy przeniesieni do porządnego świata. Teraz po prostu musiałem zmienić dużo rzeczy w konfigu, zmienić save'a, ale teraz wszystko działa, więc jest dokładnie jak powinno być i możemy dalej naszego questa zrobić, czyli Bring Rafiki 4 przekruszone termity. Termity możemy znaleźć teraz właśnie w tych kulkach. Te kulki możemy rozkopać i wszystko będzie git. W ogóle ten świat teraz wygląda mega zarąbisty. Wow, i atakują mnie już jakieś mopki, więc widzicie teraz, że wszystko porządnie się zrenderowało. Zarąbiście ten świat wygląda naprawdę. Jakieś krzyżyki, drzewa. What? Wygląda zarąbiście. I wtedy przedtem był taki grassland, więc zbugowało się. No ale tutaj mamy gulki termitowe, które możemy rozwalić. Zobaczymy. I powinny być jakieś termity. O! What?
Czemu, czekaj. Czemu oni wybuchają? Czekaj, to się rozkopuje tak, co? Oni wybuchają od razu, jak ja mam ich złapać? O, mam czas. O kurde! O kurde! O kurde! O kurde, dużo, dużo piasku możemy zbierać. O nie, nie, nie! Jest, zabiłem jednego! Woohoo! 4 potrzebujemy. Ej, to jest trudniej niż myślałem. Wybuchają mi wszędzie i na szczęście mam zbroję. Nie wiem, czy mam Blast Protection. Nie mam Blast Protection, ale mam przynajmniej trochę zenchantowaną zbroję i 53 leveli też. Czemu mam 53? Wow! What, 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 what? What? Mamy go! Nice. Ile mamy? Jeden. A, widocznie zginął tylko. Mamy 53 leveli, ponieważ musiałem Skara zabić z 50 razy, dopóki nie naprawiłem tego świata, więc dlatego. Najwyżej wiesz, wykorzystamy te levely. To jest i tak w sumie nie jest i tak aż tyle. Oh God! Muszę przynajmniej jednego zabić! Yes! Yes! High five, ludzie! High five. Jeżeli chcecie grać dalej, no wiesz, w tych questach wystarczy po prostu. Kurna. Oh God! Umrę zaraz. Wystarczy tylko usunąć Twilight Forest z modyfikacji albo ściągnąć najnowszy update Penguin Packa, a Venis naprawi. Po prostu nie było widać, dopóki nie robiliśmy questów. Niestety chłopacy nie przetestowali questów w Lion Kingu, ponieważ nie myśleli, że będzie źle. Myśleli, wszystko wyglądało, że śmiga, więc nie wiem. Ale przynajmniej teraz wiemy, co był problem. I wszystko naprawione. I jak będziemy chcieli najwyżej. O kurde. No way! Oh God, Jesus Christ. Jak będziemy chcieli najwyżej naprawić. Czekaj, gdzie jest nasz Rafikio? Rafikio jest w centrum świata, tutaj w tym kierunku. Jak będziemy chcieli naprawić i wrócić, jak skończymy Lion Kinga, chcemy naprawić Twilight Forest i grać na Twilight Forest, to jak skończymy Lion Kinga, wbijemy Twilight Forest i będzie zarąbiście. Teraz musimy wrócić do Rafikiego w ogóle, ponieważ jak widzicie, zginęliśmy. Rafikiego drzewo jest tam w kierunku. O kurde, nie. Hieny będą mnie atakować. Mam nadzieję, że Dead Point jest włączony, <laughs> będziemy mogli znaleźć dokładnie, gdzie zginęliśmy tam. Ponieważ nasze wszystkie itemy tam są. I nasz level też! <laughs> Super. Naprawdę super. No to straciliśmy ten cały level. Jestem ciekawy, czy w ogóle dobrze idzie. Idziemy dobrze, idziemy dobrze. Idziemy dobrze w tym kierunku. Właśnie za tą górką będzie nasze drzewo. I będziemy mogli wrócić do świata. Więc zobaczymy się przy portalu. Okej, jesteśmy przy portalu, wchodzimy z powrotem do portalu. Rafiki nas żegna. Na razie, Rafiki. Mam nadzieję, że zdobijemy nasze itemki. Death Point i Jest! Jest death point. Oj, to dobrze, że blisko, ale już na mnie mopki różne lecą, więc muszę się pospieszyć, bo mam mało życia i tak. I zarąbiście termity tu chodzą i tak mam nadzieję, że gdzieś tam wybuchną. Nie wysadzą moich itemków. O, kot, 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 o, ale jeszcze leci za mną jeden malutki, okej. Spróbujemy go. O, kot, nie! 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 Uciekam. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, proszę, proszę was, proszę! Proszę cię, nie! Okej, ludziska, jesteśmy z powrotem. Dwa levele mamy, jaki fil. Mieliśmy 50 leveli. Mogliśmy je wykorzystać, ale nie, teraz nic nie zrobimy. Zbiłem tutaj na górę tej górki termitowej. Widzicie, wszystkie nasze itemy prawie są popsute kompletnie. Nie możemy nawet ich używać. Nie wiem, co zrobić. Jak zginiemy jeszcze raz, wracamy na chatę, enchantujemy wszystko. Ale potrzebujemy tylko dwa jeszcze termity, więc i tak będziemy musieli wrócić do domu, zrobić tak... O god. Jest. Będziemy musieli wrócić do... Termit tam jest? Wrócić do domu i pokruszyć te termity, żeby wszystko działało dobrze. Już idzie na nas jakiś lew kolejny! Nie będziesz! Dobrze, giniesz. O, pięknie. Wow, okej, musimy jeszcze raz spróbować. Jeden termit, dobrze, gin! Fuck, fuck! O nie, bo oni, kurde, teraz wiem, jak oni działają. Oni wysadzają. Ale trudne. Oni wysadzają te górki. Jest! 3. Jeszcze jeden. O fuck! O fuck! Jeszcze jeden. I będziemy git, możemy wrócić. Okej. Żeby tylko tutaj nie wybuchł, bo właśnie. Oni cwaniaki. Ten jeszcze. Oni wysadzają te górki i wylatują różne. O, lew teraz nas atakuje. Na szczęście mamy wystarczająco. Czekaj, tutaj muszę uważać teraz. Jest! Motherfuckers! Mamy 4! 4! Jest! Możemy wziąć nasze termity do domu i je pokruszyć! Tylko szybko. O nie, nie zdążymy. Ej, to nie jest fair, bo będą nas atakować tutaj. Jak ja mam przejść przez portal? Posrało! King, raz, dwa, trzy, jakiś ptak, jakiś łabędź, kurna, nas atakuje. Dwa, bo będzie wszędzie. Bo będzie wszędzie. Bo będzie wszędzie. No i dobrze. Nie będziecie mnie atakować, cwaniaki. Tam jakaś... To jest chyba ta górka, którą widzieliśmy ostatnio. Okej, wracamy. Oświetlimy tu teren, żeby mopki się nie spawnowali. XP weźmiemy z chęcią. Może i mało, ale zawsze się przyda. Zawsze się przyda. Więc wrócimy do normalnego świata teraz.
Raczej pierw do Lion Kinga, wtedy do normalnego świata. Ponieważ musimy pokruszyć, albo w sumie w Lion Kingu możemy pokruszyć nasze te. Jeżeli są, ups, jeżeli jest wystarczająco, mamy nawet może przy sobie przedmioty, żeby stworzyć. Musimy poszukać, jak to się nazywa? Pestle? Nie. Grind. O, jest, jest, jest. Grinding bowl. Sweet. O, łatwo się robi. Możemy tutaj zrobić. Mamy drewienko. Nie. Okej, w takim razie idziemy na dół. Po drewienko. Super. Może wskoczymy do... Można skoczyć gdzieś tu wody tutaj? O, widzę już drewno tam na dole. Więc może nam się uda. Czekaj, skoczyć do wody. O, pięknie. I żyrafę zaatakujemy w tym samym czasie. O, jaki hit, lol. Dead now, dead now. Jedzenko byśmy sobie ogarnęli też, bo jak widzicie, jedzenie nam troszeczkę schodzi i musimy coś zjeść. Więc drewienko mamy. Drewno możemy tak ściągnąć po prostu. Ponieważ to jest inne drzewo, nie działa nasz Treecapitator modyfikacja, z tym tylko zwykłym drewnem, więc nawet spoko, nawet spoko. Jak będziemy potrzebowali to na jakieś budowle czy coś, można zawsze nazbierać. Okej, więc kopiemy i kopiemy i mamy wystarczająco. Crafting table stworzy... U, hiena. Ginie, ginie. Wow, nie wiem, czemu zginęła, może bo jest dzień? Może, nie wiem. <laughs> Może ja ją tak zrobiłem mózgiem jakoś. O, kolejna ginie. Widocznie nie żyją podczas dnia. Więc musimy zrobić pierw drewno. Teraz crafting table, czyli stolik do tworzenia itemów. I wtedy w stoliku wystarczy, że układamy coś tak i patyczek położymy na górę. Nie wiem, czemu ciągle mi się organizuje ekwipunek. I mamy grinding bowl. Możemy grinding bowl postawić na górze. <laughs> Jak ładnie wygląda. I wrzucić exploding termites. Teraz będziemy mieć pokruszone termity. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Super. Bardzo fajnie. Bardzo się cieszę, że ogarnęliśmy ten quest. Chociaż był troszkę trudniejszy niż myślałem. O wiele trudniejszy niż myślałem, szczerze mówiąc. I pokruszone termity będziemy mieli, ale nigdzie dalej nie idziemy. Jeszcze, ponieważ chciałbym zenchantować byle jaki miecz, przynajmniej na sharpness 1, 2, 3, bo jak widzicie, mamy słaby miecz i jak atakujemy mobki i wszystko to, no to jest trudno, to jest trudno, więc będziemy musieli, nie wiem, może w następnym odcinku, jak będę grał z widzem, to wrócimy ze zwykłego świata i po prostu będziemy ogarniać parę rzeczy tak, ponieważ nie chcę za dużo czasu spędzić w Lion Kingie naraz, chociaż chcę właśnie, ale też nie chcę, żeby nie zmarnowała się cała przygoda od razu. Plus chciałbym ogarnąć jakieś lepsze itemki, ponieważ coraz trudniej się tutaj robi. Jak widzicie, już hiena jedna już prawie nam ściągnęła całe życie, więc gotowi jesteśmy.
Teraz. Jeszcze nie gotowi do całej przygody, ale gotowi teraz, żeby wrócić do Rafikiego i dać mu to drewno. Chociaż dirtem byśmy się podsadzili, bo nie chce mi się po tych schodach chodzić wszędzie. No on ma te tam schody, ale to jakoś dziwnie się zrenderowało. Może damy radę wbić tutaj jakoś dirtem, chociaż nieładnie. O, jest pięknie. Woohoo! Ej, Rafiki! Mam twoje termity, kochanie. I co powiesz na to? Oh yes! Wonderful. Mango dust? O, ty cwaniaku, mangosy jeszcze chcesz? <gasps> Kurde. Mangosy jeszcze chcę. Mangosy, a akurat udało się mi. Tak, że wiem dokładnie, gdzie mangosy będą. Więc możemy iść po mangosy. Jak zobaczycie tam, już jest... O, banana! Mango banana. Banana tree, ale nie chcemy banana tree, chcemy mango tree. Więc mango tree będzie tutaj w pobliżu gdzieś. Weźmiemy parę tych listek ładnych, ponieważ są kolorowe. Weźmiemy do naszej dekoracji jakiejś w domku, żeby było ładnie. Podobają mi się te lilie. Bardzo, bardzo mi się podobają. Różne kwiateczki i tak dalej. Możemy zwykłe lilie też wziąć, żeby była mieszanka. Ale teraz szukamy mango tree, drzewo, które nam da mango. To nie jest w sumie tak trudno znaleźć. Wystarczy, żebyśmy mieli szczęście i może i akurat za rogiem tutaj gdzieś będzie mango tree. I rhinocerosaury mamy. Rhinocerosaury? Nie wiem, jak one... Rhinoceros, tak się nazywa po angielsku. Rhinoceros. I sadzą sobie, mają taki tusk na przodu. Mogą cię atakować. Mam nadzieję, że tutaj są niegroźni, ponieważ nie chcemy być <laughs> zabici w tej chwili. No i jak mówiłem, mieliśmy szczęście, od razu mamy mango tree, więc poproszę mangosa. Daj mi mangos, proszę, bo ja chcę kończyć questa. Mango. I wystarczy, zrobimy tak, sadzimy nasz... O nie, to nie jest to, to nie jest to. Okej, moja wina. Myślałem, że to mango, ale to był sapling tylko. Więc musimy znaleźć mangosa. Ciekawe. Oj, nie ma mangosa. Okej. Myślałem, że będzie yeah, mango! Posadzimy tutaj, żeby było więcej. Underneath the mango tree, the mango is grinding for me. Potrzebujemy jeszcze parę mangosów i będziemy gotowe. Nie wiem, jak to jest mango po polsku. Ktoś wie? Mango? Może tak samo mango. Dziwne słowo mango, szczerze mówiąc. Mango. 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 Okej, gotowi? Gotowe mango. Ground mango. Dobrze. Tylko jeden kawałek? Czy cztery chciał? Zaraz zobaczymy w książce.
4. Chciał 4. Nie, nie ma problemu, nie ma problemu. Wystarczy, że chciałbym wpierw ogarnąć ekwipunek, bo tutaj mamy jakieś... Okej, lilie zwykłe wrzucimy tam najwyżej. Lilie te też możemy zostawić. To możemy wyrzucić, to też na teraz i no, tak dobrze. Mangos, potrzebujemy mangosy? Nie wiem ile mangosów potrzebujemy. Gdzie jest to drugie? A, yeah! Tutaj jest kolejne drzewo mangosa, nawet niższe, więc myślę, że stąd na pewno wypadną jakieś mangosy. Jeszcze 3 potrzebujemy. Nie wiem, czy 3 nam wypadną, czy nie, ale mam nadzieję. Czekaj, jak zwalimy to, to wypadają, czy nie? Może jak rozwalimy wszystko tu, to zaczną wypadać tak naturalnie, że liście zaczną znikać i wypadną nam mangos naturalnie. To by było fajnie. To by było fajnie. Zaraz zobaczymy. Spotkamy się, jak już będę miał 3 mangosy, bo nie chcę, żebyście patrzyli, jak rozwalam liście cały czas. O, już jeden jest. Więc do zobaczenia, jak mam 3 mangosy. O, już mam drugi, okej, może będzie, może będzie. Może będzie. Ile mamy? 2 mangosy. Jeszcze jeden mangos został. Okej, w sumie zostaniemy już, bo już blisko. Jest mango, mango, mango 3, 2, 1. O, ostatnia szansa na mango. Ciekawe, czy będzie. Ja myślę, że będzie. Okej, <laughs> nieważne. Znalazłem kolejne drzewo mango i tutaj na pewno będzie ostatni mangos. Za 3. Za 2, 1, jest mangos. Okej, idziemy pokruszyć te mangosy i wracamy do Rafikiego. Nie wiem, co on próbuje z tego wszystkiego stworzyć. Nie wiem, co on będzie robił z tego wszystkiego ogólnie. Ale coś tam musi zrobić, stworzyć i z tego coś tam, nie wiem, co on zrobi. Może pisze w quest logu, ale w tej chwili nic tam nie pisze. Pisze tylko, że Rafiki potrzebuje tej itemki, żeby zrobić jakąś potkę. Nie wiem, co ta potka robi, co z tego będzie, ale zaraz zobaczymy. 2 mangosy mamy, ostatni mangos się robi i będziemy mogli rozwalić wszystko i wziąć nasze gotowe itemki i wrócić do Rafikiego. Okej, więc zobaczymy się u Rafikiego. Okej, kochani, już jesteśmy u Rafikiego, mamy nasze mangosy, zjemy sobie kurczaczka, bo bardzo lubię kurczaczka. I teraz mówi, że jest czas, ale nie wiem na co. Now, it is time. Już długo wiem, że wielkie króle od dawnych czas w gwiazdach na nas patrzą, chociaż jest dzień. I dopiero niedługo temu zauważyłem, że mam sposób, żeby ich powrócić do świata. Teraz słuchaj blisko i powiem, co z tym zrobić. <gasps> Oh, Rafiki dust! Oh, cool. Nice. You need to use 3 of the dust and 3 silver ingots to craft a star altar. Okay. Then if you need more dust, okay. Okay, czyli potrzebujemy srebro. Teraz potrzebujemy srebro, więc wrócimy do zwykłego.
Wrócimy do zwykłego świata zaraz, chociaż szczerze mówiąc, myślę, że zrobimy tutaj sobie bazę koło Rafikiego. Czekaj, musimy skoczyć do wody. Nasza stara baza się skasowało, powiedzmy. Czemu? Ponieważ niestety musiałem zresetować świat i chociaż to fajne miejsce jest, nasza baza nie istnieje już w tym miejscu. W tym miejscu tylko. Wiem, że srebro jest tutaj ogólnie, więc możemy wykopać to srebro tu. I od razu stworzyć to, co Rafiki nam powiedział stworzyć. Więc pójdziemy znaleźć to srebro. Tutaj dziś musimy też uważać, ponieważ wiem, że w tych jaskiniach czają się groźne mobki, powiedzmy też. Więc musimy uważać. Chociaż może ich nie będzie podczas dnia. Jakoś to wątpię, że nie będzie ich, ale... Okej, pójdziemy w drugą stronę. Wiem dokładnie, powinna tutaj być taka dziura. I w tej dziurze właśnie są te wszystkie te, bo widziałem, jak zabijałem Skara, że żelazo się... O, jest tam, jest tam, jest tam. Jest. Że nie żelazo. O, już są, już są, już są hieny i tak dalej. Mam cię, nice. Srebro raczej, srebro się czai tutaj w miejscach różnych. Może tutaj... Aligator! Ja pitole, co tu aligator robi? O, okej. Ging, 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 ging. Jest. Dobrze. Słabi są tu już też słabi. <laughs> Zobaczymy, czy tutaj jest przypadkiem jakieś srebro. O, okej, koło lawy prawdopodobnie może być. Poszukamy, jakiś dirt tutaj jest. Nie wiem, czemu dirt. Wow, no! O, a, a! Oh my god, powinienem na serio trzymać sobie wiaderko wody. Przy sobie wiaderko wody. Będę żył, ale będzie ostro. Oh my god. Proszę. Proszę. O, jaki fart. O my god. O. No i dobrze, więcej nieszczęścia bym nie mógł już mieć. Po tym wszystkim, co się zbugowało. Okej, idziemy teraz powoli. Jak się teraz podpalę, to chyba kogoś zabiję normalnie. Okej, pójdziemy normalnie naokoło i znajdziemy to srebro. Musi być tutaj srebro. Musi kupić. Ja już mówię, że hieny są proste, że łatwe, że już nie muszę się o nie martwić, a tutaj kurde hiena mnie zrzuca do lawy i cwaniakuje. Kurczę. Trudno, nie powiem, że trudno nie jest. Trudno jest nawet, trudno jest nawet. Okej, pójdziemy tak naokoło i zrobimy sobie takie bloki. Wii! Możemy teraz przeskoczyć i już widzę srebro! Widzę trzy kawałki. Widzę trzy kawałki. Chyba że ile kawałków? O, dwa kawałki, raz. Będzie trzeci. Sweeta! Mamy trzy kawałki srebra. O, nawet więcej, cztery. Cztery kawałki. Jeszcze coś? Może tutaj? Nie, cztery kawałki wystarczy. Więc stworzymy sobie tutaj, mamy crafting table. Dobrze, możemy położyć crafting table. Możemy i też, jak wykopiemy trochę jeszcze tego, Cobblesa. Możemy stworzyć piecyk. I jak stworzymy piecyk, to możemy wtedy przepalić nasze srebro. Jak srebro się przepali, to możemy wtedy cisnąć dalej. Wygląda na to, że zdążyłbym, ups, wykopać 9 kawałków jeszcze, więc możemy stworzyć kolejny piecyk. I z tego piecyka możemy po prostu szybciej przepalić nasze srebro. Więc ogarnę to tu pierwsze. I piecyk wstawię tu. O! Co ja robię? Piecyk stawię tu. No i ostatnie jedno możemy przepalić szybciej. Wygląda na to, że i tak się przepali na czas. No, ładnie. Tutaj będzie gotowe. Jedno. I kolejne, ostatnie. A w sumie już mamy 3 kawałki, już możemy stworzyć. Myślę, że coś takiego. Miałem rację, miałem rację. Star Altar tworzymy. I na tym Star Altar używamy ostatni kawałek pudru Rafikiego. Więc zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. A za ten czas zastanawiam się, co tutaj wywalić, bo tutaj nie wszystko jest nam potrzebne. Możemy w sumie wrzucić to mięso. Mięso może się przepalić i te kurczaki. Jak te kurczaki się przepalą, to wtedy możemy wrócić do Rafikiego i ogarnąć wszystko. Więc zobaczymy się wtedy, bo nie chcecie się czekać i czekać na kurczaki, żeby się przepaliły, więc zobaczymy się tam. <coughs> Oh Jesus, okej. Jesteśmy już przy drzewie Rafikiego. Hiena nas atakuje, ale jedna, tak. Wiesz co, hieny, tak jak w rzeczywistości, działają o wiele lepiej, jak pracują w grupie. Tak samo, no, jak mówię, w rzeczywistości też jest tak, że hieny pracują w grupie, żeby, wiesz, zaatakować, żeby zdemoralizować swoje jedzenie, powiedzmy, zanim to jedzenie zabiją. I właśnie w taki sposób pracują hieny razem, a hiena jedna sama to raczej dużo nie poradzi, więc i też nie potrafi raczej zrobić, więc no, nie musimy się martwić o pojedyncze hieny. O podwójnej? O potrójnej już? Potrójnej już to może. Okej, Rafiki, mam twój Star Altar, postawiłem go tutaj i będę używał Rafiki Dust na to. O, jest Simba! Jaka duża głowa! O! Oh yeah! Down, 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 down. Simba, down, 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 down. Everybody Simba! Bam, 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 bam. Nice. Hey Rafiki, have you tried crafting some peacock wings yet? No. No, I have not. You smell of Pumbaa flatulence. Whoa, Simba, no! No, Simba! No, Simba! No! No, Simba! Yes, Simba, yes! Wróć tam na górę. Shit! Shit! Zostaniesz tutaj, Simba. Więc sprawdzimy nasz quest log. New quest available. Use a Rafiki stick to open the large mound in the Outlands. Oh my god, będzie interesujący, ja nie mogę. Ale pierw, zanim pójdziemy, chcę enchantować rzeczy i ten, więc Nie wiem, zobaczymy się w następnym odcinku. Żegnam się, dzisiaj jest Simba z nami i Rafikio, więc żegnam się z wami do następnego odcinka. Chodź, Rafiki się, chodź się pożegnać. Chodź. Pa! Do zobaczenia, na razie, cześć. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, bo naprawdę doceniam, naprawdę <laughs> pomaga ze serią i po prostu z rozkręceniem kanału, więc dziękuję wam, trzymajcie się, do zobaczenia, na razie, cześć. Bra.